nie oszukam.
<gasps> Czyli jednak. Oj! Deszcz! Nie, nie, to źle znaczy! Tego nie ma często, babciu. Deszcz często nie pada, babciu, na serwerze.
To nie jest moja wina.
Babciu!
Ja się muszę tylko ostrzec, kochanie, że...
Deszcz często na serwerze nie pada. Ej, ej, ej!
O kurde. Dobra, masz!
Ja nie chcę. Ja mu oddam, ja mu oddam. Masz, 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 masz. Weź sobie go. Weź sobie, tak, tak, tak. Aport.
Mówiłam, że mogą być z tego problemy.
O, wziął, zabrał, dobra, git.
Zniszczył?
Ta, ta. I do pieca.
Ja pierdzielę, ty się go nie boisz, człowieku?
I nie ma Mace'a. Ja z nim napionę z tym mordeczką, siema mordo. Pio, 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 piona mordo. I lecimy tu dalej. Swaną sobie kurde bardzo mocno nielegale. I mam je banknoty stale. Lecę tu dalej. I powiem, że szczęścia nie dają zajebanie.
O, ja coś czuję, że Oskarek w pierdziel dostanie mocny.
Pom, pom, pom. Nie, to jest mój ziomal napiony, zobacz to. Na zdjęcie normalnie. Pyk. Instax, ustaw się, uśmiech.
<laughs>
Instax, dawaj. Foteczka. No.
Jezus Maria.
Ej, no!
O kur...
Ty ruro!
<laughs> Dawaj serce!